Zbigniew Markuszewski ma dobre wspomnienia związane z Piotrkowem. Przed laty, prowadząc MMTS Kwidzyn, przerwał długą serię bez porażki Focus Park Kipera, a później jego zespół stanął na drodze Piotrkowianinowi w ćwierćfinale play-off. Całkiem niedawno prowadzona przez niego Nielba Wągrowiec okazała się lepsza w barażowym dwumeczu o utrzymanie w lidze.
Byłem takim katem Piotrkowianina, ponieważ następny to był baraże z Wągrowca, kiedy prowadziłem i też udało mi się wygrać ten dwumecz z Piotrkowianinem. Ale zgadza się, miałem ja to szczęście, Piotrkowianin miał troszkę pecha. Mam nadzieję, że teraz oddam Piotrkowianinowi to, co zabrałem.
Dmytro Zinczuk wziął udział w treningu jako zawodnik. Chce bowiem pełnić rolę grającego szkoleniowca Piotrkowianina.
Dużo czasu straciłem ze względu na tą kontuzję. Teraz powoli zaczynam rehabilitację. Zaczynam treningi z chłopakami. Zobaczę, jak to będzie. Ten styczeń naprawdę pokaże, na co mnie stać później od lutego i do końca ligi.
Po serii styczniowych treningów i sparingów Piotrkowianin wznowi ligowe rozgrywki meczem z Vive Tauronem Kielce. Wszystko wskazuje na to, że spotkanie odbędzie się o tydzień wcześniej niż planowano, 2 lutego w czwartek o godzinie 18.